O Boże Maria, ale była impreza. O Boże. Ta pani za dużo wypiła. O kurwa, gnom! Ty kim ty jesteś?
You have been a gnome.
A, to Jerzyk.
No.
Dobra, innej myszki. Halo, halo, kamerę dorwałem, jestem Wi, ze mną jest mój montażysta Jerzyk.
Dzień dobry.
Jerzyk, ogarniesz po wczorajszej imprezie, gdzie my jesteśmy?
Niestety, ale mam kaca.
Tak samo jak ja.
I jedyne co pamiętam, to wód.
Jedynie co pamiętam, że mi poderbrałeś kiełbasę z lodówki.
Oj chłopie, to chyba nie tylko woda była.
A potem mi coś podałeś. I nadal nie wiem, czemu jesteś gnomem. Przed chwilą byłeś jeżem!
No mówię, you have been gnome.
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
Jeż! To była pułapka! On przejmuje mój kanał!
Naprawdę? Ej, ty... A bo to się od góry! Ej, bo tam masz jakieś te! Ja ci muszę podać na liczbę. Wpisuj!
Dobra.
5201.
5, poczekaj.
Pod E.
5, wiem. Raz, dwa, trzy.
5201.
Poczekaj, muszę wziąć to. 5, 2, 0, 1.
1.
Nie działa!
8901.
8, play, nie to, fuck. 8, 9, 0, 1.
4590.
4, 5, 9, 0.
9186.
9, 1, 8, 6.
8109.
Czy ty mi podajesz randomowe liczby, czy to się zmienia?
Nie, randomowe tutaj napisane.
To nie działa!
8.
A mnie zaraz zjecie, Jerzyk!
Dobra, to zginiesz chyba.
Cholero!
No co ja mam ci poradzić?
Nie jestem jeżem!
No to niestety, no ja... No co ja mam ci poradzić? No ja przyjmuję kanał, no dzisiaj będzie ten kanał zwał Przygody Jeża jako gnoma.
Panowie, o dzisiaj kanał jest oficjalnie zamknięty. <laughs> Ostatni odcinek.
Załóżmy, że przeżyłeś, udało nam się, no.
Ja nie zginąłem, bo wciąż jestem na haju.
<laughs>
Jerzyk.
Ile to się będzie jeszcze zamykać? Czekaj.
Jerzyk.
Widzę po twoich oczach, że jesteś na haju. <laughs>
Cholera jasna!
Dobra, chodź.
O.
Może ja pójdę przodem, żeby nikogo nie...
Ej, a tu nie był tamten dostawca pizzy wczoraj?
Nie wiem. Ten, którego ten, którego...
Też nie wiem. Pralki!
Czekaj, ale ten dostawca, którego wy...
O cholera! Nie, odsuń się! Odsuń się!
Ale to chodzi ci o tego dostawcę, którego wycapcałeś, czy tego dostawcę, który first? Cześć, jestem Marek.
They are always watching, they want me dead. Oni zawsze obserwują...
Ej, masz obiad, jedz na nogi.
Nie, oni zawsze obserwują, oni chcą mojej śmierci.
Bo jesteś gnomem, a ten świat to rasiści.
Chodź tu, tak, +1. Kurwa, ale ty wciskasz się, chłopie.
Pamiętajcie, ludzie. Pamiętajcie, ludzie, jedną rzecz. Rasizm jest zły.
Ej, to co my... Ej, to gdzie mamy iść?
Nie wiem, nie pamiętam. Widzowie, szybko mówić. Zostawcie lajka, to jest...
O, otworzyło się! Idź.
Zostawcie lajka, to Jerzyk dostanie plus 2 IQ.
Ej, ogólnie, to jest tak. To się nazywa dopiero I have been gnunt. Trawa na kostce.
Ogólnie wiesz, jakby tutaj powstał i by było tutaj dookoła gnom, to by nikt ciebie nie rozpoznał.
Idź.
Halo, przyniosłem pizzę.
Turn around now, water can be deadly.
Jerzyk. Jerzyk. O kurna, znowu?
Cs. Powiedział, chłopie, poczekałbyś chwilę, bo było tu napisane. Odwróć się teraz, woda może być śmiertelna.
No i widzę tutaj wodę. Jerzyk, cholera, a nie jesteś pewny, że jesteśmy w twojej piwnicy?
Ona się podnosi. Ej, no, to może być <laughs> bardzo dobre wyjaśnienie. Jak znajdziemy kotki, to tak, to prawda.
Nie. <laughs> Mogę ci pokazać szczeniaczki. <laughs>
Dobra, wracaj, chodź tu, Jestem magicznym jeżem, chodź tu. Chodź. To się nazywa czarna magia Lorda Voldemorta. Dobra, idziemy, chodź.
Zaczynam ciebie się bać.
Chodź. Znaczy, co ja nie, to nie ja. Czemu to jest zamknięte? Dobra, wracamy się. Chodź.
Podaj, ja ci pokażę czarną magię. Sezamie, otwórz się.
<laughs> Jak? Czekaj, co?
Magię YouTube'a. Dałem 5 złotych tym drzwiom.
No to chyba, że...
Dobra.
Dobra, idziesz.
Przepraszam za te cięcie, widzowie. Jerzyk chciał mi pokazać szczeniaczka.
Dokładnie.
Nigdy już mu nie zaufam.
Komputery, jesteśmy w moim świecie.
Jerzyk, ale i tak będziesz pracował w kartonie.
Czekaj.
Ale spokojnie, żeby ci poprawić humor.
Ci, tu lepiej niż teraz. Teraz w szafie pracuję.
Jerzyk. Jerzyk.
Co? Co?
Ale w nagrodę dostaniesz starego buta do pisania.
Ale fajnie.
<laughs> Ej, ale nie, tak serio.
Dzięki, tato. <laughs>
Spoko, synu, ale jeszcze ze mną musisz załatwić jedną sprawę. Odwracaj się.
To.
Ale kupię wazelinę.
Nope.
<laughs> Nie, ale widzowie mnie teraz tak znienawidzą. Ale nie, tak serio, Jerzyk ma... O Boże Maria, co ty mi znowu podałeś? Cholerny.
Ja nie wiem, szczerze dostałem w głowę trochę. Jak widzisz trochę mój...
Waldek!
Ej, ogólnie... Co zrobiłem?
Aż mu dupę oderwało.
Ja nic nie zrobiłem.
Mówiłem, kup to wazelinę.
Ej, bo tutaj ogólnie... Ej, bo ogólnie tu jest napisane, że potrzeba dać ofiarę, chyba się ofiarował. Że pułapki potrzebują zawsze pomocy i że to coś nas obserwuje.
Dobra, dam ciebie.
Nie, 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 tam już Bartek się ofiarował. Tu jest napisane, żebyśmy nie dotykali tamtych Do it.
Dobra.
Do it.
Dobra, otworzę cię.
Ej, ale do it. Mamy nie dotykać tych... Wiesz co robić.
Nie zadziałało.
Mamy nie dotykać, nie mamy nie dotykać maszyn, wiesz co robić.
Dotknij maszynę, za to ci płacę.
Nie! Och.
Waldek!
Okej. On zawiódł, nie obwiniaj mnie. Tam było napisane krwią.
Chodź ze mną.
Dajdę. O, przyciski! Czekaj. Okej, czekaj. Alfabet. Czekaj. Czekaj, to jest... Co to jest za znak?
Gdzie?
O to, pod ósemką.
Nieskończoność. Albo fistaszek.
Ale czekaj, bo tu jest alfa. Tu jest delta. A, B. Zostaw, czekaj, nie. Bo to trzeba ułożyć dobrze. Kurwa, ogarnij się. Zostaw to. Posłuchaj. Alfabet, na odwrót do alfabetu. Widzisz? Czyli tutaj ostatni alfabet. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, O.
Czyli zaczynamy od dziewiątki.
Zaczynamy od siódemki, bo jest O. Alfabet. Na odwrót, czyli O. Tu jest najdalej jest alfabet, ale nie wiem, co robię. Dobra, O. O, potem jest E, D. Czemu są dwa B?
Poczekaj, mów mi liczby, ja będę sklikał.
Czekaj, to jest tak. 7,
No.
9,
No.
5,
No.
4.
No.
Gówno, resety. <laughs> Dobra, jeszcze raz. 7, nie?
No.
9,
No.
5,
No.
1,
No.
4,
No.
0.
No i dawaj. A, widzisz? Dobry jestem. O nie, znowu.
To jak naprawdę wystarczyło nacisnąć guzik, jak ja znowu droczyłem.
Co? Nie, nie trzeba było. Czekaj, bo tu jest... O?
Ja wiem, tutaj są te kształty i trzeba do odpowiedni, poczekaj.
Ale tu trzeba... A, bo są kształty? Nie ma kształtów.
Nie, bo tutaj jest... Gramatyka, patrz, po 5, 4, 3, czyli ile kątów mają, czyli 3 to trójkąt.
Okej, to trójkąt jest tam. No mam trójkąt.
I teraz czwarty, czyli czworokąt.
No dobra, to czworokąt.
I pięciokąt, tak?
Masz czworokąt?
Pięciokąt jeszcze. Tutaj jest kwadrat, czyli czworokąt.
No, zostaw. No.
I pięciokąt.
Czworokąt.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli tutaj jest pięciokąt.
Dobra.
Tego się nie spodziewałeś, że coś takiego wymyślę.
No, bo jestem za głupi.
Tak.
Dobrze. To jest nas ma łom? Bo ja nie mam. A po co komu łom?
Mam ręce.
No właśnie. A to jest gówniane, lepiej robić. Co tu się stało?
Okres.
Breakable. To jest napisane, że do zniszczenia. Breakable. Breakable. Ty pa, mam bardzo pojemne dupsko.
Ogólnie tak, jeżeli chcecie więcej Jerzyka na kanale, wiecie co robić. Zostawcie suba, lajka i komentarz, napiszcie hashtag Jerzyk. Ej stary, ogólnie mam jeden plan, który może zadziałać, ale czy
Czekaj, breakable. Chłopie, ja jestem genialny.
Ej, ja mam jeszcze lepszy plan, o który może zadziałać.
Chłopie, było...
Trzeba powiedzieć jaki?
No dobra.
Ale na serio chcesz?
No dawaj.
Może po prostu otworzymy te drzwi.
No dawaj. No to dawaj, spróbuj.
Dobra, Sezamie, otwórz się.
It's time to stop! It's time to stop, okay? No more!
Zadziałało.
Aha. I pa, murzyn. To jest on ma białe oczy.
To nie Murzyn, to jest twój poprzednik, proszę go zamknąć. Waldek, nie zapłacę ci.
Ale nie ma...
Nie.
Zaraz płacisz mi, nie? <laughs> Czekaj.
Nie, nie zapłacę, tobie jedynie płacę.
Dobra, będę klikał cokolwiek, dobra.
To jest to jest twój był poprzednik. Nie zapłacę mu, dlatego go zwolniłem.
Ej, tutaj Waldek nas... O, patrz.
Waldek! O kurda! Halina! Halina, że raz to było, to już drugi raz nie.
Ej. Ej, mordo, bo ogólnie Waldek nas obserwował.
Poczekaj, Waldek. Waldek jesteś? Pa, to Waldek, chodź tutaj. Chodź do Waldka.
Pokaż Waldka.
Patrz, Waldek, ogólnie odsuń się lepiej. To koniec naszej współpracy, mam dość tego wszystkiego!
On ma cię w dupie.
Wal się, Waldek.
Dobra, idziemy.
Kto się spodziewał? Ślepy zaułek. Waldek nas oszukał.
O, pstryczek!
Czy Waldek zniknął?
Nie, Waldek jest.
Wal się, Waldek.
Tu się otworzyło. Chodź.
Tego wcześniej chyba nie było. Dobra.
Oj, na główkę.
Jak to można przeskoczyć?
O kuźwa, racja.
Czemu tego nie przeskoczyłeś?
Nie wiem, bo myślę, nie wiedziałem, że tu biegać.
No nie naciskaj, to twoja piwnica czy moja?
Dawaj. No kurwa.
No ja nie wiem.
To moja.
No, czy to tutaj robi Waldek? A, to on pewnie dla ciebie pracuje pewnie.
Nie wiem.
A ty zgarniasz.
Jakiego?
Jak znowu mnie zaprosisz na imprezę i podasz alkohol, przypomnij mi, żeby tego nie robić.
A. Ała. Przypomnij mi, żebyśmy następnym razem wzięli Firsta.
Tak. I wtedy Fers idzie przodem.
Nie, wtedy ona przynajmniej odsunie od alkoholu.
Boże, tam są chyba oczy. Nie, to maszyna.
Fajne oczy!
Tutaj będzie...
Co? Ja jestem drzwiami pomiędzy tobą a nimi?
Dobra, stary, ja wiem. To jest, tutaj będziemy, wreszcie odnajdziemy zaginiony Half-Life 3.
Tak, idziesz pierwszy. Jestem drzwiami pomiędzy tobą a nimi.
Czyli to Feldek wszystko zrobił.
No, otwórz to.
Mówiłem.
Cołka, bardzo głodny, ja muszę ją zjeść.
Nie.
Ciągle głodny.
Nie będziesz głodny. Nie jesz.
Co? Czekaj, czekaj. Szczęśliwe, szczęśliwie, szczęśliwie, jestem szczęśliwy. Umieraj. Kółko, kółko, kwadrat, trójka. I jakieś coś. Ej, co jest? On ma padakę. Nie zamykaj mnie.
Kurde.
Coś tam chyba coś ci chyba przeleciało.
<laughs> I nie, bo ja przeleciałem to, pomyślał się.
Ej! No dobra. O nie, dentysta, nie!
Nie, pa, posłuchaj. Jaki dentysta?
Dentysta.
Pa, te dźwięki wyglądają groźnie? Są bardzo przyjemne, nieprawdaż?
Co? Przestań robić magię, Sanzo. Ej, bo tu jest ogólnie, mamy go, jakby to powiedzieć, mamy go, Boder, to było, mamy go nie niepokoić, dobra.
Jaka ma?
Idziesz pierwszy, idź go za niepokój.
Cześć, Janek. Pa. Co? Pa.
Idź go za niepokój, idź go za niepokój, dawaj.
Ale chodź tutaj, pa, to tutaj jest.
Nie, idź go za niepokój.
Zaniepokoiłem go.
Dobra! O! Sacrifice! Dobra, idziemy! <laughs>
Poczekaj, ale go bierzemy ze sobą.
Czekaj, a my nie poszliśmy w prawo, a w lewo możemy jeszcze iść. Umieraj.
Gdzie ty poszłeś?
Ej! Tutaj! W lewo jeszcze możemy iść przecież.
Daj. A daj, daj, daj.
Daj, umieraj. Daj, umieraj, gin teraz. Tu jeszcze tu wielką czcionką napisane. No idź.
Po co mi kazałeś felkę?
O, patrz! Mogliśmy tu być wcześniej. A może tam były drzwi zamknięte. No, ja nie lubię takich.
Zniknął.
Death a waste. No, chyba sobie jaja robicie.
Stary, chodź tutaj. Gdzie ty poszłeś?
Ale nie mogę! Poszedłem dalej! Dalej w lewo! Pomóż!
Gdzie ty poszłeś?
No poszedłem, jak tam się idzie w lewo, to poszedłem dalej, Pomóż! Proszę o magię salsa!
Dobra.
Szybko!
Sezamie, otwórz się.
Magia jeża! Oh my god.
I pa, teraz to zniknę. Sezamie, otwórz się. Dobra, na to nie działa. A nie, jednak zadziałało.
The walls have eyes, trust no one. Może ty idź.
No to moja magia nie działa.
Idź! Uciekaj, jeżeli to zobaczysz, tam było.
Teraz ty.
Nie, idź. O Jezus Maria!
O Boże, ale zawału dostałem.
Ale się... <laughs> Chłopie, zawał na miejscu.
Ej, ja serio tej mapy nie pamiętam. Serduszko dla tych widzów, co pamiętają z mój stary kanał i tą mapę oglądali.
A to chyba nie ta mapa.
To tak.
Idź.
Bo wiesz, czemu poznałem? Po tej dziurze.
Dobra, jako już poszliśmy w lewo. Teraz idziemy w dół. A może nie.
Już to nie wyjdziesz. O kurwa, wyszło.
Dobra, czekaj, chodź. Chodź. To nie ja. Idź. O, drugi. Bo jeden już taki odpaliliśmy.
Sezamie...
Czekaj.
O ty.
Czekaj, bo jeden odpaliliśmy już taki.
Wiem, ale nadal moja...
Dobra, chodź. Poszliśmy w lewo, w lewo poszliśmy, no. To chodź też może w prawo. Tu idzie, tu są schody w dół, idź tam. Idź. Chyba sobie jaja robicie.
Wybierz drogę.
Dobra, idź, idź prosto. Ja się boję na przykład. <laughs> Słyszę tylko i uciekł.
Słyszałem starego pijanego.
Dobra, to idź prosto.
Kakao oko.
Do it! Do it! O Jezus Maria!
Waldek na pułapkę zostawił.
Nie! Ej, to działa jak ten. Czekaj, co? Ej, bo to ono miało nas chyba zabić, wiesz?
Gdzie to jest? On nie wie, że nie wchodzisz.
Ja nie wyjdę?
Zadziałało!
Ja wyszedłem, lol.
Nie pamiętam, gdzie poszedł.
Wystarczyło poczekać. Dzień!
O kurwa, no.
Dobra. Dobra, chodź. Dobrze, idziemy dalej.
Poznaj nowego przyjaciela, oto Sven.
To?
Tak, to jest Sven.
Sven czy Sven?
Sven!
Fajny Sven. Idź stąd, Sven.
No i się pojawiło, jak ciebie nie było, coś takiego z oczu.
Hibo?
Nie, tutaj chyba pisze hi i dalej nie wiem.
Haj. Dalej nie wiem, dobra, chodź. To czekaj, bo ogólnie otarliśmy tam, że było tam przejście do tego, gdzie nas zabił ten gość, któremu mieliśmy nie dokuczać.
Ale mnie zabije podczas tego montażu. On zniknął.
Dobrze, chodź. O, patrz, pomarańczowe światło, idź do niego. Widzisz światełko w tunelu.
O, wreszcie będę mógł mieć normalnego montażystę, znaczy co?
Nie możesz tego kliknąć, nie wiem czemu.
Nie mogę mieć normalnego montażysty.
Łe, ta niocha nie działa. No dawaj, zabij mnie. Czemu nam jest działało na nim, na tym? Jestem jakimś wyjątkowym gnomem.
Bo jesteś murzynem.
Nie, jestem wyjątkowym gnomem.
Ale teraz maszyna działa.
Teraz działa?
No.
Jakie ułomne to jest. Działa? To wiem, gdzie musimy chyba teraz iść.
Do twojej łazienki?
Dobra, czekaj, wyjmę łom z mojej dupy. Chodź. Szczerze nie miałem bladego pojęcia, że tu jest, ale chodź.
Wiesz, że tam łom jest większy od twojej dupy i...
Dobra, wiem, gdzie jesteśmy. Patrz, tam... O jest, a nie, nie widzisz tego. Tam było napisane dude.
Dude.
Ty patrz, znaleźliśmy browary z nas tej imprezy.
Rozwaliłeś się.
Znaczy ja nic nie rozumiem, o co ci chodzi. Dobra, chodź, idziemy.
Potrącę ci to z pensji.
Nie. O!
Pa, mam twoje dziecko!
Nie masz moje dziecko, tu jest wentylacja.
Ma twoje oczy i jest ułemne jak ty, bo nie ma ręki.
Wali mnie we... What? Ale like seriously? Po co to?
Aaaa! O ja pierdzielę.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
W piwnicy.
O, cześć, chodź.
<laughs> Myślałem, że się zlękniesz.
No chodź. Bo tutaj ogólnie przyszliśmy i... Aha, dobra, nieważne. Wracamy się.
Dobra, mam jeden pomysł. Wezmę ciebie i uderzę w te drzwi.
Dawaj. Nie.
Kurwa.
Dobra, bo przyszliśmy skąd? Stąd? Chyba stąd, no stąd. Chodź.
Nigdy nie zdobędziemy Half-Life'a, czy to jest niemożliwe.
+1. Ej, bo nie poszliśmy ogólnie na prawo, nie?
Dobra, teraz powiem wam cały mój sekret. Wiecie, czemu jestem bogaty? I am the Gaben.
Gaben, Gaben.
Bo jest gay.
Co to jest? Uważaj! Wiedziałem! Byłem pewien, żeby tego nie klikać! A ty oczywiście musiałeś się wywalić. No bo oczywiście, no! O, jestem... O, Panie Boże!
Powiedziałeś, że to moja wina?
Tak.
Mam dosyć twojej współpracy ze mną.
O nie. Nie! Haha, haha, byczunia. A, dobra, chodź.
Nie wiedziałem, że mam rakietową parówę. Gdzie ty poszedł?
Odkryty masz paru. Tam, gdzie zginęliśmy.
A gdzie zginęliśmy?
Boże, jesteś upośledzony. O, gdzie ty? Wracaj się na początek.
Mam Alzheimera.
What the fuck? Ej, wróć się! Do początku, na początek! Na sam początek się wróć. Patrz tu! To się otworzyło! Dopiero zauważyłem, jak tu wszedłem.